Cześć, nazywam się Radek Zalewski, jestem doradcą agronomicznym w firmie eAgronom. Witam Was w programie Czas na Węgiel, jedynym programie na YouTubie, który w kompleksowy sposób opowiada o tematyce rolnictwa węglowego. Jeśli chcecie być na bieżąco, koniecznie subskrybujcie nasz kanał i dołączcie również do grupy dyskusyjnej na Facebooku Węglowi Rolnicy. A w dzisiejszym programie porozmawiamy o uproszczeniach uprawowych. Uproszczenia uprawowe są to technologie uprawy gleby, które już od dłuższego czasu interesują rolników. To, co jest istotne w uproszczeniach uprawowych, to przede wszystkim rezygnacja z orki. Uproszczenia uprawowe są tematem dość dobrze znanym rolnikom. Jednak w kontekście programu węglowego są one istotne, ponieważ ułatwiają gromadzenie, ułatwiają magazynowanie węgla organicznego w glebie. Ten węgiel organiczny nie jest niczym innym, jak wcześniej związanym dwutlenkiem węgla przez rośliny w procesie fotosyntezy. Ma to istotny wpływ również na kształtowanie żyzności gleby i jej produktywności w przyszłości. Więcej węgla organicznego w glebie oznacza, że mamy więcej materii organicznej w glebie. Ma to bezpośredni wpływ na zwiększenie pojemności wodnej gleby, na P H gleby, na ograniczenie erozji zarówno wietrznej, jak i wodnej, na ograniczenie oporów roboczych podczas prac uprawowych, również na kwestię dotyczącą bezpośrednio planowania prac, ponieważ więcej materii organicznej w glebie oznacza, że gleba szybciej ogrzewa się wiosną, co ma wpływ na optymalizację prac wiosennych. Wprowadzanie uproszczeń uprawowych nie może jednak ograniczać się tylko do rezygnacji z orki, ponieważ jest wiele dodatkowych elementów, które wymagają wówczas optymalizacji. Optymalizacji muszą podlegać kwestie dotyczące zwalczania agrofagów, kwestie dotyczące optymalizacji nawożenia, regulacji zagęszczenia gleby oraz wszystkich elementów, które bezpośrednio mają wpływ na poziom plonowania roślin. Jeśli tego nie analizujemy, nie poprawiamy tych elementów, to może to skutkować niestety, ale ograniczeniem poziomu plonowania w następstwie nieprawidłowo wprowadzonych uproszczeń uprawowych. Pierwszym punktem jest optymalizacja zmianowania, czyli prawidłowego następstwa roślin po sobie. To ma również wpływ bezpośredni na liczebność, ryzyko występowania agrofagów. W dalszej kolejności, w przypadku ich występowania, Istotne jest określenie progu ekonomicznej szkodliwości. Kolejnym punktem istotnym jest dobór skutecznych, efektywnych substancji aktywnych. Również istotne we wprowadzaniu uproszczeń uprawowych jest dbałość o prawidłową zasobność gleby. Przede wszystkim mówimy tutaj o najważniejszych makroskładnikach. Istotnym elementem jest tutaj również dbałość o prawidłowe P H gleby, ponieważ często jest tak, że w uproszczeniach uprawowych rośliny budują mniejszy system korzeniowy. Ograniczenie P H gleby dodatkowo jeszcze potęguje ten problem, co skutkuje bardzo często większą wrażliwością roślin na suszę. Kolejnym elementem istotnym jest tutaj kwestia doborów terminów siewu, doborów odmian. Tych elementów tak naprawdę powiązanych z wprowadzaniem uproszczeń uprawowych jest bardzo dużo. I tak jak wspomniałem, nie może ono ograniczać się tylko i wyłącznie do rezygnacji z orki. Musi mieć istotny wpływ na całą strategię zarządzania produkcją roślinną. Pewnie zastanawiacie się, jaki to ma wpływ na koszty produkcji. Uproszczona uprawa całopowierzchniowa w przypadku większości gospodarstw może zredukować koszty paliwa o dziesięć do piętnastu procent, a w wielu przypadkach nawet więcej. Również ma wpływ to na koszty pracy. Wobec tego kształtuje też koszty całkowite produkcji, które są na chwilę obecną horrendalnie wysokie. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Jeśli macie dodatkowe pytania, wpisujcie proszę w komentarzach. Dodatkowo subskrybujcie nasz kanał i odwiedźcie naszą grupę dyskusyjną Węglowi Rolnicy, gdzie znajdziecie więcej informacji na temat programu węglowego eAgronom. Cześć!